Dzień doberek wszystkim. Słuchajcie, jest godzina, no zaraz 3:30. Ja się pakuję na lotnisko, za chwilę przyjeżdża Dominika. No i śmigamy na samolot do Gdańska. Potem lądujemy w Wielkiej Brytanii, na Luton. Odbierze nas mój mąż, no i będziemy jechać na Mistrzostwa Świata. Widziałam na relacji, Marek też gotowy, jedzie do Warszawy na samolot, także na pewno się spotkamy, lądujemy prawie o tym samym czasie, więc będzie super, mam nadzieję, trzymajcie kciuki. Znaczy wy już oglądacie po zawodach, więc będziecie wiedzieli, kto wygrał, jak wygrał i tak dalej. Ale mam nadzieję, że podoba Wam się odcinek. Także ja zabieram się jeszcze do przygotowania śniadania dla dzieci, zanim wyjdę z domu, żeby miały tutaj wszystko gotowe i żeby w spokoju można było je zawieźć do szkoły. Słuchajcie, jedyny mój ładunek to jest to plecaczek. No ale lecimy na dwie noce w sumie, więc damy radę. Spakowana od stóp do głów. No i co, zaraz ruszamy. Dobra, jeszcze mały tip. Nie wiem, jak wy to robicie, ale ja nienawidzę podczas kontroli bezpieczeństwa na lotnisku przekładać wszystkiego do woreczka, więc ja już wszystkie kosmetyki, które powinny się tam znaleźć, pakuję sobie już od razu w domu i mam problem z głowy. Ładowarki, najważniejsza rzecz. Zawsze jak gdzieś lecimy, to ładowarki muszą być. Dobra, dobra. Zapięta torebka. Damy jakoś radę. Wszystko mi leci dzisiaj z rąk, słuchajcie, dobra. A, słuchajcie, ja mojemu dziecku zawsze daję coś zdrowego i coś takiego słodkiego, wiadomo jak to dzieci. Więc przeważnie dostaje moje dziecko do szkoły rogalika i jakiś owoc, no i kanapeczkę. Śniadaniówka gotowa, jeszcze przygotuję córci wodę. Może sama coś zjem szybko jeszcze. No i co, będziemy zaraz się chyba widziały z Dominiką. Dobra, ja jeszcze na chwilę w biurze. Musiałam wydrukować kod QR. Nie wiem, czy przejdzie, bo coś tutaj w ogóle dzisiaj drukarka mi szwankuje, więc miejmy nadzieję, że wjedziemy na parking normalnie, bez przygód, jak ja za każdym razem. Ale biorę to, biorę jeszcze markera, zapomniałam go zabrać wcześniej, dobrze, że tu przyszłam. Mamy zdjęcie do podpisu Zydrunasa Savickasa, także marker musi być też. Także dobra, śmigam do góry. My już gotowe, Dominika w samochodzie.
Hello!
Jedziemy na lotnisko, 4:30 startujemy, także komu w drogę, temu, jak to się mówi, trampki czy coś tam, nie? <laughs> A wczoraj było jeszcze 6:14 chyba.
Niedługo
Trzeba było tankować przed 15.
Nie, jeszcze po 15 chwilę było dobrze. Trzeba będzie ten, niedługo na rower się przerzucić, tylko w zimę to będzie kurwa tragedia. Kuba jak teraz tankuje, wiesz, Kedyka, bo jeździ cały czas, to mówi, że przecież tyle to paliwo kosztuje.
No.
<laughs> On co chwilę tylko na stację jeździ, bo co chwilę jeździ, wiesz, nie? Mówi, że drogi biznes samochód. No, idę zapłacić.
No cóż.
Moi drodzy, my już jesteśmy na lotnisku. Dominika jest gwiazda number one. <laughs> I idziemy. Patrzcie, jaką mam zajebistą kurtkę, widać? Odwróć.
A ja przekręciłam się. Siłacze Pomorza.
Ta, rządzą, ja.
Kurde. Już możemy nagrać?
Tu jeszcze możemy nagrywać dopiero jak przejdziemy przez drzwi, to nie możemy. Także jesteśmy już na lotnisku. Jesteśmy chyba przed czasem, kolejki dłużej nie ma, więc...
Jak samolot się rozbije, to mój testament jest w szafce.
<laughs> A w której?
W komodzie, w drugiej szufladzie.
A gdzie masz pieniądze? Gdzie masz pieniądze? Lepiej powiedz, odłożone.
Zakopane w lesie, pod kamieniem.
iPhone przeżyje na pewno ten wypadek. <laughs> Na pewno Mateusz i Danka dostaną to nagranie.
Swoją dolę.
<laughs> Swoją dolę. Jo. Idziemy. Jestem ciekawa, czy mój mąż śpi jeszcze. Dostaniemy zjeby, że nie zadzwoniłyśmy.
Niech się cieszy, że go nie obudziliśmy.
Ja niech śpi, dokładnie.
To jest ostatni podryk naszego serca dobrego.
Dokładnie. Dobra, idziemy na kontrolę bezpieczeństwa. I zobaczymy, jak będzie przebiegał lot, bo jest co? Jest brzydka pogoda.
Ty mama, ty jak Johnny Packero w tej, ty jak Johnny Packero w tej kurtce.
Weź. Co? No ja, nie, co? Tam. Ogólnie Vulkan miał dobry pomysł, mój mąż, w sensie na tą kurtkę, bo to on wymyślił. Bo oni nam wyszywali też ten haft cały, mamy na tych poduszkach, wiesz, nie?
Z tyłu, no. A, tych tapicerowanych.
Tak, no. I właśnie on nam powiedział, żebyśmy sobie tam właśnie do nich się zgłosili, nie? A wiesz, co oni jeszcze robią? Jak ten ma ksiądz, to jak to się nazywa? Kurwa, nie Albę, tylko no te szaty wszystkie, wiesz, nie?
Ale nie wiem, jak to się nazywa, dobra, weź. Może nie drążmy tego tematu, bo wyjdziemy na dzbany.
No. <laughs> To w każdym bądź razie te wszystkie ładne takie ozdoby, jak mają, to właśnie oni robią, nie?
Aha.
Poczekaj, bo mam, aha, hala odbioru bagażu to nie? 29:30, ja nie wiem, czy on jest tu, czy tam ten gate. Teraz, bo ostatnio wchodziliśmy tutaj górą.
19:32 jest tam. Na wprost.
A, to czyli tam, wtedy nie tam. Jo, to tam chyba mamy tam kontrolę tego, graniczną. Nie jesteś, Dominika, poszukiwana?
Nie, wiem.
<laughs> Nie, czekaj, jo. Tam? 25, 30, 31.
Ja będę zatrzymana za przerzut nielegalnych ziemniaków.
<laughs> Albo kapusty.
Ewentualnie. Awokado.
Czekaj, tu? Nie, tutaj.
31, 32.
Posiedzimy sobie jeszcze trochę.
Czy nie? Czy już można iść? Nie, nie, jeszcze nie.
Nie, nie możemy iść.
Jeszcze nikt nie wszedł. Tam na dole widać, że nikogo jeszcze nie ma. Głodna jestem. <laughs>
Marcin tam czeka z tą
Ta. Z fasolką.
z tacą serów.
Nie.
Ja odbieram ten bimber, nie?
No.
I ja mówię, ile on ma procent, nie? Bo to wiesz, zależy chyba, nie wiem, od czasu.
No.
I jak to tam fermentuje, nie wiem, nie znam się na tym. No i ja mówię, że 60 coś tam.
Ja pierdzielę.
No ale śliwowica ma 90, nie?
Co ty gadasz? Ja? Nie, no cię.
Więc wyślemy mu pełen pakiet.
No. I on będzie go testował z Marcinem pewnie. <laughs> To ja się od razu stamtąd to ewakuuję. Reprezentacja Polski, gmina Wicko i Kosakowo. <laughs> Proszę Państwa, zaraz siada do samolotu. Zaraz siadamy, pogoda jest do kitu jak zawsze.
Pada deszcz niestety.
Deszczyk. Czy to nie wiem, czy to deszcz?
Bo Polska płacze, że my wyjeżdżamy. To jest, takie są fakty.
Deszcz albo mgła. Do tyłu idziemy na tylne wyjście. Na szczęście siedzimy same. Chyba że ktoś się nam wpieprzy w ogóle. Ale ciekawe, czy tak można, że ja zapłaciłam za to miejsce i to będzie moje miejsce?
Nie przewidujemy takich sytuacji.
Już ciekawe. Bo jeszcze nie miałam tak, bo czasami ktoś się przesiada, ale mam nadzieję, że nam się nie przysiądzie. <laughs> No, dobrze, że nie wieje, nie?
Ty nie rzucisz.
Dzień dobry, szanowni państwo, witam na pokładzie samolotu Wizz Air Hangar w locie do Londynu Luton.
Nie wiem, czy mogę pokazać mojego męża, jak śpi? Mogę?
No dawaj. Weź powiedz mi, żeby on już wstawał.
<laughs> No napisał właśnie, że wstaje, ale u niego jest dopiero piąta, bo jest godzina, wiesz, różnicy, nie?
Nieistotne, on tam ma stać i czekać.
Dominika mówi, że jest nieistotne to, że jest godzina różnicy i że masz już wstawać, to na nas czekać.
Ja wstałam o 1:20 i żyję.
No, a to ty też masz już wstawać właśnie, nie? My siedzimy już w samolocie i zaraz idziemy coś smacznie spać z Dominiką.
No ja na pewno.
<laughs> Dominika bardziej przeżywa niż ty ten lot. My jesteśmy na czas, a teraz mamy opóźnienie 30 minut prawie, bo mgła jest i tu, ta, a tam jest mega mgła w Londynie w sensie i mamy opóźnienie na szczęście, nie tylko my, Marek też ma.
Pada deszcz. Tutaj pada deszcz, a tam nie jest mgła.
Mam nadzieję, że zdążymy na ważenie. Wy już będziecie wiedzieć, czy zdążyliśmy, bo będziecie oglądali odcinek po zawodach już, ale mam nadzieję, że zdążymy, no. Jestem głodna, niech dadzą serwis już najpierw. Dobra, mam wreszcie swoje śniadanie. Dostaliśmy od Wizza Aira tą czekoladkę w gratisie. No ale dobra. Nie będę głodna, nie umrę z głodu. Takie śniadanie. O, Dominika, proszę. KitKat. Śniadanie i spać idziemy, nie? Rządzimy.
Hello!
Hello.
W wielkim świecie.
Big. Nie, jak to się mówi? United Kingdom. <laughs> Jesteśmy. Najdłuższa kolejka jak zawsze tutaj jest do odprawy celnej. Zanim tam dojdziesz, to ja pierdzielę w ogóle, nie? Zimno?
No.
Aż leci dymek.
Nie mogli oni zrobić w jakiejś Turcji tego? <laughs> Albo gdzieś?
Poczekaj, jeszcze w Turcji nas nie widzieli, będziemy tam jeszcze. Poczekaj.
Tak, na pewno.
No te kosmetyki patrz, mi się mieszczą w małej torebeczce, nie? My swojskie dziewczyny jesteśmy.
Tak.
My już czekamy z Markiem po bagaż i zaraz będziemy. A, jedzie, no to dobrze. Nie zaginęła.
I teraz nie można mówić żadnych głupot.
Dobrze, tylko ty się zawsze stresujesz.
Witam pana prezesa. Jak to?
Dobrze. Miałeś? No, opierdzielił mi chyba 15 sekund czasu i 4 powtórzenia nie zaliczył.
No, na martwym ciągu.
Okej.
Tak, i Malwina wtedy zadzwoniła do niego.
No.
Bo mieliśmy nagrane filmiki, nie?
I on mówi, o, okej, to sorry, ja dzwonię już do sędziego i zaraz to załatwię.
No.
I już nie zablokował na Facebooku, że napisał. A miał nam wysłać puchar i siano za miejsce, bo
Jo, no.
Rozumiem.
O, tu są jakieś puchary, idziemy zobaczyć.
To jest ten Strongmana, czy jak to jest tam?
England Strongest Man do 90 kg, pierwsze miejsce. British Strongman. Tu do 90 kg ktoś rządzi.
To jeszcze ja się nie załapię, to za tydzień. O, fajna ta platforma.
Wyposażone.
Ja myślałem właśnie, ale już nie ma miejsca na środku tę platformę.
Tak, coś jeszcze?
O, ja już się od razu lepiej. Ty, no wiesz, o co chodzi? Bo ja tydzień nie robiłem treningu. O kurwa.
Klimatyczne miejsce.
No w Anglii jest dużo takich właśnie, nie?
Dużo jest, no.
Są sieciówki, ale takich jest więcej, nie?
Dużo jest, no.
Marcin chodził. Wiesz, ja ci pokażę, na jaką Marcin chodził to.
Czemu Dominika jest ci tak smutno?
Bo
Nie przyznawaj się.
jestem niewinna.
Rzadko to spotykamy, kiedy ja to mówię, ale no dziś jest który? Który dziś jest? 20?
Nie zrzucisz na 13.
Nie, no który dziś jest? Który Malwina dziś jest? 27. 27 listopada nastąpił ten dzień, w którym ja przyznałam się do swojego błędu. To
No ale co się stało?
Zgubiłam mikroporty i nie możemy rozmawiać.
Myślałem, że zwolnili cię z pracy. No, fajne.
Fajna Fajna konferencja.
Ja nie wiem, gdzie oni to mają, nie? Bo Teta w ogóle dużo sprzętu miała. Ja nie wiem, gdzie ten sprzęt jest. Nie, Dominika, ty wiesz coś na ten temat.
U komornika.
Polaków jest dużo, no dużo jest Polaków wszędzie, nie? Nie ma co się tu, nie odnajdziesz się i w ogóle tu jest roboty, tak stracisz pracę, za godzinę znajdujesz od razu.
Polaka chętnie, Polaka biorą chętnie, nie?
No bo tylko Polacy potrafią robić, nie? Cała reszta nie potrafi robić, nie?
A już nie uchodzimy też za złodziei największych w Europie.
Czasami jakiś Polak zgubi mikroporty, ale tak jest okej.
Zdarza się.
Member of Store Management to till number 4, please.
Słychać, słychać?
Może tam będzie gratulacje. No bo, no to smacznego.
Nie jestem to.
No proste, no.
Ja cię znam tak na wylot, że lepiej nie ściemniaj.
Ale jak nie ściemniaj?
Dobra, nie lepiej.
Jeżeli jesteś w ciąży, no to mąż gratuluje i się cieszy. Jeżeli nie jesteś w ciąży, jesz, no to smacznego.
Mi gratulujesz, ja?
No tobie. Bo ja się cieszę. A ty mi wtedy musisz. A co pani powie na to?
Ja zgubiłam mikroport.
Że tak można.
Drodzy widzowie, jakby co, to dźwięk jest brzydki, dzięki tej pani. To o niej mowa.
Ale pięknej pani. Brzydki dźwięk, piękna pani.
Brzydki dźwięk, piękna pani, ale to jej zasługa także. Jak coś, wszystkie komentarze i pretensje pod ten adres.
Tak.
O, tutaj.
Instagram.
O.
I tutaj Instagram.
I tutaj Instagrama podamy. 9 samochodów ma, więc ktoś, kto chce przewieźć, musi mieć 10.
Ty, ale zobacz, jak wpisujesz adres, nie? Miejscowości jakiejkolwiek, to zazwyczaj się pokazują budynki. Bloki, budynki. Wpisujesz Wojciechowo, pokazuje się pole.
Bo to jest kraina miodem i mlekiem płynąca.
O, ty. Słuchaj, co się śmiejesz? Malwina, nie zamówiłaś picia żadnego.
Marcin, idź do samochodu.
Nie wiem, o co ci chodzi, nie wiem, o co ci chodzi, kochanie.
Hello.
Hi.
Hi.
Hello. Hello.
Hi.
Hi. How are you?
Good, you? Strong?
I think yes, but we see today.
You want to wait?
Yesterday I wait.
Yes.
Many guys started?
Some not came.
All?
It's registered was 36.
36, okay.
O, to sporo.
30 will be.
Okay. It's good.
Ale to sporo, nie?
Znaczy przerwę, no nie, no w pokazach startowałem, ta przerwę taką, w pokazach startowałem, zawody jedne żeśmy w Wózce zorganizowali i na mikrofonie prowadziłem w tym jeszcze, w Bożym Trąbie tę imprezę, tak?
Tłumaczy się mu, kurwa.
No byłem cały czas w tym strongmanie.
No ja, dobra.
No ja rozumiem, no okej.
Rozumiesz czy nie rozumiesz?
Ogólnie to się zaczęło od tego, że ja byłem na rzepki w Suwałkach i żem się ci oświadczył. La la, la la, la la.
Co ty chcesz? Co ty chcesz?
Mówię, że teraz już szeroki kątem nagrywa.
Ta szeroko koty to...
Znaczy ten, na YouTube'a.
Szeroko.
Człowieku! Ja tylko dawałam jeden występ.
Idziemy jeść. Brawo! Ej, co robimy? Zamawiamy?
No Marek szuka tam tematu.
Szukasz? A, tu też jest ten. Only. No, jest.
Nie działa.
No jak nie działa, bo jest Wi-Fi.
Oni tak specjalnie nie chcą nas karmić, żeby wyniki były mniejsze.
Tak.
Good, thanks.
Maybe,
A, to coś myślę?
nie wiem. Zamówmy pierw sobie.
No to poczekaj. Czekaj. 5 minutes, okay?
Jest 5 minutes, okay? Przepraszam, gdzie jest papier toaletowy? Przepraszam.
No, ja mówię, że witamy serdecznie. Jesteśmy na Mistrzostwach Świata w Wielkiej Brytanii.
Nie, w hotelu jesteśmy.
Pierwszy bierz, ty masz który? 24? Nie.
240.
W pokoju.
20, 20, 24. 24.
Nie, 240.
Jak?
240.
24.
Ja mam ile? 29?
20, 24.
24.
Tak, nie 204.
A nie 240?
24, no.
A no dobrze mówicie. Baked beans.
Gdzie ty masz to? A to nie te? Aha, pokaż mi pieczywo, a to?
Where's my translation?
<laughs>
Czy pomalowana ty jesteś?
Ja w ogóle się już obudziłam o 6, czyli tak, o 6 się już obudziłam, czyli naszej 7 jakby.
Ja o 5:30 TikToka oglądam.
Error wyskoczył.
No ty.
Nie wracamy. <laughs> Kurwa.
Nie mogę wybrać miejsca dla Marka, bo można odprawić się dopiero na 24 godziny przed wylotem.
No.
To jest już 24 godziny przed wylotem przecież. A chyba, że to jest polski czas liczy. To jeszcze 10 minut.
Holy fuck.
No, to pewnie tak.
Bo o 8:25 jest lot.
Na pewno będą jakieś, na pewno będą jakieś jaja.
8:25 jest lot.
Marek na pewno poleci, ale z Dominiką na pewno będą jakieś jaja.
Uważaj.
No wiesz, żeby pomyśleć, trzeba mieć mózg.
A ja wam powiem tego, usiadłem.
Dobra, przepraszam.
Kurwa, czemu to mi nie działa?
Wake up.
Ja pierdzielę, no ale tu musimy samochodem, bo ja się czuję.
Możesz odpocząć, Marcin ci kupi. No.
A ja nie chcę śniadania, właśnie o to chodzi. Ja jestem na tym, na lotnisku. Bo ktoś mi wypił z mojego skyra.
Na lotnisku śniadanie czy to?
Kanapkę zjem.
Ta kurde jest dobra.
Ty, a co ten?
Dresiara.
Pada? Nie, idziemy, nie?
Ej, dresiara.
Czekaj.
Chcesz mordę? Leszczu!
Time.
Marek, która jest godzina?
Czekaj, sprawdzę. O. It's 7:50.
Wow.
10 minutes to 8 o'clock. 7 o'clock. Podobno Lidl jest tani, ale w Anglii to nie jest prawda. Ty, ale patrzcie, to jest truskawkowy jakiś rum?
Ale za milion wyświetleń, co?
Piwo truskawkowe? Strawberry and lime. Nie, limo to limonka.
No cydr.
Cydr, a co to cydr?
No to takie gazowane, jak wino bardziej.
A to?
To też.
To piwo?
Cydr. Ale to jak chcesz whisky wypić, no to możemy kupić lepiej whisky i...
Nie, no to też zostaje, a to trzeba kupić, tylko które jest dobre. Nie, no ale ja potrzebuję jedno wziąć.
Dobra, no nagrywa was, Edzio.
A, po co mi... Tak będzie.
Too early, yes.
O,
He is drunk, he is happy.
Musimy się odwrócić, no. Wlatuje Kizo.
Marek, weź.
Jest.
Nie wiem, co tu się wyrabia.
Ale...
Przy moim stole.
Przy moim stole.
Nie ma dla was rezerwacji.
Nie ma dla was rezerwacji. Otworzy jej, zobacz, widzisz, jebany. Otworzył jej. No dobra, to można to iść, nie?
Tutaj, aha, no.
Raz, dwa, trzy, czy mnie słychać? Dobra, bagaż zdany oczywiście na farciku. Bez kolejki, jak zwykle.
Szynka.
Teraz angielsko-polskie śniadanie i można iść na kontrolę bezpieczeństwa.
Ja ciebie nagrywam, nie?
No.
A tu chłop z tyłu tak. Wiesz, tak.
My mamy wylecieć o 9:18, to za jakieś 20 minut tam wejdziemy dopiero tam. Podejrzewam. Po co nas tu wezwanie? Się pytam, po co? Bo musimy oglądać perfumy, ciuchy, różne rzeczy.
Malwina, masz się pożegnać z mężem.
Ja mam się pożegnać z mężem?
No.
Ale kto tak powiedział?
No, opuszczasz Londyn. On tam jeszcze czeka na parkingu.
Aha, ona. Wylatujemy, znaczy jeszcze nie wylatujemy. Idziemy w końcu z samolotu po chyba półtorej, nie no godzinę, już tutaj byliśmy, nie?
Aha.
Godzinę byliśmy.
Nikt nas nie odbierze w Gdańsku. Musimy same jechać. Przewodnia muzyka powrotna w Tiguanie, Kizo leci. Tylko kurde, ale tylko nie można ten, bo nie będzie można wpuścić tego w filmiku, bo nam zablokują prawa autorskie. Chyba że się dogadasz z Kizo.
Ja do niego piszę na Instagramie już.
Moi drodzy, bezpiecznie wylądowaliśmy, bez żadnych przygód. Pogoda do dupy, za przeproszeniem. Normalnie nic dodać, nic ująć. Jedziemy do domu i co? Wracamy do rzeczywistości. Dzieci czekają, pranie pewnie do zrobienia i kurwa, nie wiem co jeszcze. Mamy nadzieję, że się trochę pośmialiście z nas na tym odcinku. My jedziemy już, tylko jeszcze musimy wyjechać z tego lotniska. Tutaj ciekawe, czy nie będzie przygód, bo nieraz miałam już przygody, że nie chciało mi się otworzyć szlabany. Więc zobaczymy jeszcze, czy wyjedziemy. I pamiętajcie, obserwujcie, subskrybujcie i komentujcie strongmalwa i Vulkan. Czy jakoś tak. <laughs>
Nie ma Kiza.
Nie ma Kiza. Gdzie jest Kizo?
Boże, gdzie jest Kizo? Ole.
Olo. Dobra, słuchajcie, my już dotarłyśmy do domu. Dominika pojechała do siebie, mój mąż został w Anglii, Marek dojechał na miejsce, do domu bezpiecznie. Czas zabrać się za obowiązki domowe. Wam mam nadzieję, że materiał filmowy się podobał. Obserwujcie i subskrybujcie Malwa and Vulkan.